Wiecie, że gdybyśmy nie mieli ciała, to nie moglibyśmy się ze sobą spotkać? Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Jak dobrze się z Wami spotkać, pomachać można sobie, coś napisać, przesłać pozdrowienia. Tak, mamy, mamy ciało, otrzymaliśmy ciało od Pana Boga, które jest pięknym darem. Być może zastanawiamy się, po co nam to ciało, czemu ono ma służyć, jakie jest, jakie jest jego, jego znaczenie. Chciałbym dzisiaj spróbować odnaleźć odpowiedź, na pewno będzie jakiś fragmencik, jakiś, jakiś procent całej teologii ciała. To, to yy, święty Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła o teologii ciała przepięknie pisał. Tutaj moglibyśmy naprawdę rok, może i więcej poświęcić na to, żeby czytać chociażby taką, takie dzieło, taką pozycję jak Mężczyzną i niewiastą stworzył ich Bóg, prawda? I, i, i pewno wiele innych wypowiedzi świętego Jana Pawła drugiego. A dzisiaj chciałbym zerknąć do tekstu kardynała Ratzingera naturalnie. Zastanawiając się, co znaczy ciało dla nas, spostrzegamy, że zawiera ono w sobie pewne przeciwieństwa. Z jednej strony ciało jest granicą oddzielającą nas od drugich. Gdzie znajduje się jedno ciało, nie może równocześnie znajdować się drugie ciało. Jeśli ja sam znajduję się na jednym jakimś miejscu, to nie jestem równocześnie gdzieś indziej. W ten sposób ciało jest granicą oddzielającą nas wzajemnie od siebie, sprawia, że jesteśmy sobie w jakiś sposób obcy. Nie możemy wejrzeć w drugiego. Cielesność zakrywa jego wnętrze, które pozostaje przed nami zakryte. Owszem, z tego powodu jesteśmy nawet sami sobie obcy. Nie widzimy siebie samych do dna, do naszej własnej głębi. To więc jest jedno. Ciało stanowi granicę wzbraniającą nam zajrzeć do wnętrza drugiego i dotknąć go. Ale z drugiej strony ciało jest także pomostem. Dzięki ciału spotykamy się i komunikujemy się wzajemnie we wspólnej materii stworzenia.
Dzięki niemu widzimy się, czujemy siebie, stajemy się sobie bliscy. Poprzez gest ciała staje się jasne, kto kim jest i co przedstawia. W ten sposób, w jaki ciało widzi, spostrzega, działa, zachowuje się, widzimy siebie samych. Prowadzi to nas wzajem do siebie. Ciało jest granicą i komunią równocześnie. Stąd można w różny sposób być, realizować siebie, przeżywać swoją cielesność. Można siebie kierować w stronę egoizmu, lecz można też odwrotnie. Żyć wolnością człowieka, który się udziela innym. Wszyscy wiemy, że może być również i tak, że przekraczając jakby wszelkie granice, możemy się wzajemnie wewnętrznie przenikać i być sobie bliskimi. Telepatia jest tylko skrajnym przypadkiem tego, co w mniej intensywny sposób wszystkim nam jest dane. Wewnętrzne wnikanie w drugiego człowieka, bliskość z nim nawet w największej przestrzennej dali. Ładnie to kardynał nazwał. Ciało to granica i pomost. Z jednej, z jednej strony ciało odróżnia nas od innych i, i, i przede wszystkim przestrzennie. Ciało też stawia granice, że nie możemy wniknąć do wnętrza. I tutaj nie mam na myśli tego wnętrza takiego biologicznego, ale oczywiście chodzi tutaj o ducha. Chociaż, chociaż czasami jest tak, bo może nawet i nie czasami, ale często, że, że nasze ciało mówi o tym, co jest we w naszym wnętrzu. Ciało mówi, co jest w naszym wnętrzu. Mówią niektórzy, że oczy są zwierciadłem duszy, prawda? Więc, więc nasze ciało też jako, jako ten pomost do komunikacji mówi nam o tym, co jest, co jest w naszym, w naszym, w naszym sercu, co jest w naszej duszy. I czasami patrzymy na tego samego człowieka w różnych, w różnych sytuacjach, w różnych doświadczeniach i, i jego ciało mówi, co ten człowiek przeżywa. Patrzymy na kogoś i widzimy, no jest smutny, jest przygnębiony, podchodzimy do niego, przytulamy, pytamy, co się stało, jesteśmy blisko, bo chcemy, chcemy pocieszyć. Z jednej strony widzimy rozpromienione oczy, prawda, pełne radości, pełne szczęścia, takie roziskrzone i, i też jest w nas radość, bo, bo drugi człowiek jest, jest szczęśliwy. Piękny dar ciała, słuchajcie. Piękny dar ciała, które umożliwia nam się komunikować, które umożliwia nam się spotkać, które umożliwia też wymianę, wymianę informacji, treści i tak dalej, i tak dalej. Można byłoby tutaj wiele, wiele słów na temat znaczenia ludzkiego ciała powiedzieć.
Dziękujmy Bogu za ten dar naszego ciała i troszczmy się o, o, o to ciało. To jest, to jest naprawdę bardzo ważne, żeby troszczyć się o ten dar Boży. Niestety w historii, w historii życia duchowego były takie okresy, w których deprecjonowano wartość ciała, prawda? Pomieszano wartość ciała. Ciało to więzienie duszy. Dusza musi się wyzwolić z tego ciała i, i wtedy dopiero będzie mogła w pełni, że tak powiem, korzystać ze swoich możliwości, swoich właściwości. Dzisiaj, dzisiaj patrzymy oczywiście inaczej, mówimy, że człowiek to dusza i ciało. I też niektórzy mówią, że człowiek składa się z duszy i ciała. Ja jestem jednak zwolennikiem takiego podejścia do tego, że człowiek jest duszą i ciałem. Człowiek jest duszą i ciałem. Zostaliśmy przez Boga tak stworzeni. Święty Paweł jeszcze powie inaczej, ducha, du, dusza, duch i ciało. Prawda? Te trzy elementy składowe, a więc, a więc nasze życie duchowe, nasze życie psychiczne i, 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 nasze, i nasze ciało, które, które od Boga pochodzi, które Bóg stworzył. Troszczmy się, jeszcze raz powiem, o to nasze ciało. Tak jak, tak jak możemy. Na, na ile siły pozdrawiają, na ile wiek pozdrawia, pra, pozwala. <laughs> Na ile wiek po, pozwala, bo, bo wiemy, że z czasem, no wiele, wielu z Was tego doświadcza, z czasem to ciało odmawia posłuszeństwa, prawda? Z czasem to ciało odmawia posłuszeństwa. Dobrze, moi drodzy, kończę na dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego. Odpocznijcie, niech to wasze ciało również odpocznie, bo od tego jest noc, od tego jest spoczynek nocny, żeby, żeby również nasze ciało, nasza, nasz duch, żebyśmy cali odpoczęli. <laughs> Wszystkiego dobrego, spokojnej nocy z Panem Bogiem.